Towarzysze, więc to będzie komentarz do konwencji programowej Agrounii, która w ten weekend miała miejsce w Warszawie. Konwencja ta była na żywo transmitowana przez skrajnie prawicowy kanał w Realu dwadzieścia cztery, ale konwencją tą zainteresowała się także polska lewica. Byli tam między innymi Piotr Ikonowicz, Jan Śpiewak, a także Mateusz Cichocki, Jarosław Augustyniak i Jacek Kamiński i być może wielu, wielu innych. E, więc chociażby z tego faktu, że zainteresowała się tym faktem lewica, że Piotr Ikonowicz i Jan Śpiewak przemawiali, a także, że Mateusz Cichocki nagrał film, w którym po pierwsze opowiedział o tej konwencji, a po drugie zadeklarował, że sam będzie uczestniczył w jakimś ciale budowlanym w tej, w tej właśnie nowo powstającej partii przy, przy tym, przy Agrounii. To jest to coś, co należy skomentować. Te hałasy, które tutaj słyszycie, to są maszyny budowlane mojego synka, który wydaje hałasy. No niestety nie da się tego uniknąć w tym momencie. No, miejmy nadzieję, że uda mi się ten filmik nagrać do końca. Yy, więc tak, yy, pierwsza rzecz, jaką chciałbym powiedzieć, to oczywiście jest to dobra wiadomość. Jest to dobra wiadomość, że powstaje lewicowa partia polityczna. Yy, ja już kilka razy się wypowiedziałem publicznie na ten temat. Mianowicie zauważyłem, że, yy, że Michał Kołodziejczak, który na scenie politycznej funkcjonuje od kilku lat, że ten Kołodziejczak zaczynał od sojuszu właśnie z różnymi narodowcami, że rok temu uczestniczył w strajku kobiet, a więc tak właśnie miota się od sasa do lasa i właściwie podłącza się pod każdy możliwy ruch polityczny, albo raczej to różne ruchy polityczne podłączają się pod Kołodziejczaka, gdyż jednak Agrounia jest pewnym wyjątkiem na polskiej scenie ze względu na swój zdolności organizacyjne i tutaj no, trzeba jasno powiedzieć, jakby podkreślić no, cywilną odwagę Kołodziejczaka, który organizuje te protesty, jest zatrzymywany przez policję, a mimo to kontynuuje, nie boi się. Jest to na pewno coś, co mi imponuje i na pewno także nie tylko mi. Większość tych działaczy lewicowych z internetu no, od dawna nic samemu nie organizowała, więc kiedy jest tutaj jakiś radykalny lider, który organizuje protesty, no to oczywiście próbują z tego pod to się podłączyć. Więc kiedy powiedziałem, że ja już się na ten temat wypowiedziałem, gdyż Mniej więcej miesiąc po opublikowaniu programu Polskiej Partii Pracy, który był opublikowany dwudziestego drugiego lipca, widziałem wywiad z Michałem Kołodziejczakiem, który zapowiedział, że chce tworzyć lewicową partię polityczną i część rzeczy, które w tym wywiadzie mówił, to były rzeczy kopiuj wklej z naszego programu, z programu P P R, więc no z jednej strony jest to, jest to oczywiście dobre, że nasze hasła poszły w eter, z drugiej strony no troszkę no, czujemy się tutaj oszukani i okradzeni z pomysłu, no, że, że zamiast jakby budować P P R, no to wykorzystując nasze tutaj postulaty programowe, Kołodziejczak buduje swoją partię, no ale oczywiście no niech to robi, im więcej lewicowych partii bazujących na proteście społecznym i odwołujących się do ludzi pracy, tym lepiej. Więc dobra wiadomość jest, że partia powstaje, gdyż po pierwsze jest to konkurencja dla parlamentarnej lewicy, po drugie jest to, mam nadzieję, zadziała jakoś mobilizująco dla działaczy lewicowych, którzy ograniczają swoją działalność do internetu. No także tutaj należy wskazać moje środowisko, no my też, te też jesteśmy takimi internetowymi gadułami. Yy, największy w tym momencie problem to jest, jak zorganizować coś, coś w realu. Yy, więc jeśli pojawi się taka partia, która zacznie tutaj coś w realu organizować, yy, w realu, nie w realu dwadzieścia cztery, no to oczywiście jest to na plus. Eee, co dalej? No, na plus należałoby jeszcze powiedzieć e, kilka, kilka rzeczy tutaj, kilka rzeczy tutaj wymienić. Między innymi taki postulat, żeby do politycy weszli nowi ludzie, nowi ludzie, młodzi ludzie. No, Ko- Kołodziejczak, e, który jest mniej więcej chyba w tym samym wieku co ja, e, no, ma dość tego, że w polskiej polityce cały czas są te same dziady. No. Więc on zgłosił taki postulat, żeby w polskim parlamencie ludzie, którzy mają sześćdziesiąt, yy, mają sześćdziesiąt pięć lat, żeby przeszli na emeryturę. Yy, więc tutaj smaczku do tego postulatu dodaję fakt, że, że na tym, na tym, na tej konwencji próbował brylować Piotr Ikonowicz. Piotr Ikonowicz, który właśnie ma lat sześćdziesiąt pięć, który właśnie jest w polityce od lat czterdziestu, który w parlamencie był lat osiem. No i to chyba była taka szpilka w kierunku do Ikonowicza. Ty, Ikonowicz, możesz tutaj przejść, przyjść i coś tam powiedzieć, ale Ale specjalnie właśnie tutaj ustalam tą y, granicę wieku na sześćdziesiąt pięć lat, bo ty masz lat sześćdziesiąt pięć. No, gdyby być może Ikonowicz miał lat sześćdziesiąt trzy, to ta granica byłaby na sześćdziesiąt trzy, ale tego nie wiem. No w każdym razie, no dla mnie jako osoby, która, dla mnie i dla, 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 dla Mateusza Cichockiego, no, no jest to dobra wiadomość, no, że, że tych dziadersów można pogonić. Eee, więc, e, no ale, ale chyba na tym te dobre wiadomości się kończą. Gdyż oczywiście Kołodziejczak jest porównywany bardzo często do Andrzeja Słonko, ale weź wyłącz ten dźwięk.
To się samo włączyło, nie można tego wyłączyć.
Ale można, naciskasz, to się wyłącza.
O nie!
O, widzisz?
Gunica lubam. Oto.
Dobrze, więc na czym to skończyliśmy? Aha, więc, więc tyle jeśli chodzi o plusy. To znaczy plusem jest to, że w ogóle, że w ogóle coś się dzieje. Plusem jest to, że Kołodziejczak mówi o, o, o partii protestu, partii, która ma tutaj dbać o prawa pracownicze, partii, która ma uzwiązkowić ludzi w Biedronce, w Amazonie i tak dalej, że, że, że odwołuje się do jakiejś tam tradycji historii polskiego ruchu robotniczego, tak przynajmniej twierdzi Mateusz Cichocki, więc to wszystko na plus. No teraz należałoby porozmawiać o minusach tego projektu, gdyż no, Kołodziejczak jest często porównywany do Andrzeja Leppera. No, różnica między Kołodziejczakiem a Lepperem to jest różnica trzydziestu lat. No, Lepper zaczynał swoje protesty na początku lat dziewięćdziesiątych i wtedy polskie rolnictwo było rozdrobnione i przede wszystkim struktura polskiego rolnictwa to była indywi- człowiek na własnej ziemi sam pracował. Dzisiaj, po trzydziestu latach, nastąpiła koncentracja ziemi. Część rolników zostało z tej ziemi wygonionych, popchniętych do pracy fizycznej w mieście, znaczy do pracy po prostu w mieście. No a z kolei ci ludzie, którzy zostali na roli, no to bardzo często żyją z cudzej pracy. No i kiedy właśnie Mateusz Cichocki mówi, a to bardzo dobrze, że tutaj powstaje siła, która będzie łączyć rolników i hodowców świń i, i sadowników i to wszystko dobrze, bo to jest taka postępowa siła. No ja słyszałem od osób bardzo, bardzo mi bliskich, jak wygląda praca w polskim sadownictwie, od osób, które pracowały w sadownictwie, zbierając jabłka dla, dla e, właśnie polskiego sadownika, i warunki pracy dla polskich sadowników. I to, bo to nie jest, bo to nie jest jakby wyjątek, no to tutaj troszkę sprawdziłem bardziej, no jest to jakaś taka reguła, no obawiam się, że warunki pracy u polskich sadowników, no przy, przypominają niewolnictwo. Niewolnictwo, a więc oczywiście y, zero umów o pracę, y, y, płaca, y, ro, y, wypłaty na czarno, zero jakiejś tam o, o, odzieży roboczej, E, oczywiście, oczywiście brak związków zawodowych e, i wiele, wiele innych patologii, które, które no do tego, do tego te jakby jakimś tam elementem tych patologii jest także, jest także e, praca migrantów, głównie z Ukrainy, którzy tam zbierają czy to truskawki, czy to jabłka, czy, czy inne rzeczy. E, więc no, w tym kontekście, kiedy, kiedy, kiedy sadownicy żyjący z pracy niewolniczej mówią o walce o prawa pracownicze i uzwiązkowienie Amazona, no to no, no jest to, jest to troszkę dwuznaczne. No, po pierwsze, płace i warunki pracy w tym Amazonie są lepsze niż, niż w sadownictwie, które oni proponują. No i, i tyle, no. Yy, więc do tego, do tego mamy całe te postulaty, załóżmy, w to, w to, w to, to ja teraz nie chcę wchodzić, no, w te postulaty właśnie e, polska gospodarka w polskich rękach, że tutaj jakieś narzucenie e, sieciom dystrybucji, żeby tam siedemdziesiąt procent żywności w polskich sklepach pochodziło z Polski czy coś. No, no mi to, mi to przypomina troszkę klimat rewolucji amerykańskiej, tej rewolucji amerykańskiej z osiemnastego wieku, która też właśnie była po pierwsze baza społeczna tego ruchu, czyli tam, nie wiem, Thomas Jefferson, Jerzy Waszyngton i cała reszta, no to to byli także ludzie przypominający tych sadowników Kołodziejczaka, czyli zatrudniający ludzi no, w warunkach niewolniczych, znaczy nie zatrudniający, tylko po prostu ludzie żyjący z pracy niewolniczej, czyli z jednej strony ludzie żyją z ciężkiej pracy niewolniczej na ziemi dla kogoś, dla nich, z drugiej strony jednak, no, obiektywnie ta rewolucja amerykańska miała jakiś tam postępowy charakter, no. Stworzyła nowo, nowożytną republikę, miała charakter antymonarchiczny i także podkreślano to hasło właśnie to gospodarcze, żeby tutaj no, ten rynek amerykański był za, zamknięty dla Brytoli, no. Yy, więc tyle moich przemyśleń, no więc, yy, więc yy, to, że powstaje siła polityczna, która, która buduje protest, która odwołuje się także do rzeczy i także do rzeczy, których się nie...
Mama to gunica!
Także rzeczy, do których się nie odwołuje Agrounia, to mi się nie podoba. A więc wreszcie jest partia, która nie gada o, o L G B T. Wreszcie jest partia, która nie gada o innych sprawach i, i skupiają się na kwestiach ekonomicznych. Więc to jest oczywiście, to jest oczywiście na plus. Nie dlatego, że ja jestem jakimś przeciwnikiem tych, tych, ale ja uważam, że, że too much, no ile można, ile można. Niech tam te ruchy sobie się organizują, niech o siebie walczą. Jeśli będą tam kiedyś represjonowane, ja nawet mogę podpisać petycję, gdzie się z nimi solidaryzuję, ale idźcie sobie oddzielnie. Ja nie mam żadnej przyjemności z wami, z wami działać w jednej organizacji i, i, i żeby tutaj e, być ofiarą ataków, ty transfobie, ty homofobię, ty tam jakiś inny taki, więc róbcie sobie ten i, i, i jeśli Kołodziejczak jakby nie chce z nimi iść, to, to naprawdę, no, to jest najmądrzejsza decyzja Kołodziejczaka. Yy, więc tak, no, mm, widzę, że, że ten Kołodziejczak się próbuje przykleić do wszystkich. Od feministek, poprzez Roberta Bąkiewicza i Marsz Niepodległości. Yy, sam Kołodziejczak zaczynał karierę polityczną w PiSie. Yy, I no, znając, znając, yy, znając tutaj yy, no, przebiegłość Jarosława Kaczyńskiego, no, ja bym się wcale nie zdziwił, jakby a cała ta Agrounia skończyła wkrótce jako przystawka PiSu, no, że po prostu, no, yy, część tych postulatów zresztą jakoś tam, jakoś tam jest zbieżna z postulatami PiSu, no, te, te, te sprawy właśnie takie, takie, te, takie e, patriotyczne, tam nie wiem, ta, ta, cała ta taka retoryka właśnie antyunijna, tam jakoś ten, no to, to się jakoś wpisuje w sprawy PiSu, więc no, no to, to, to jest zła wiadomość dla, to jest moim zdaniem zła wiadomość dla radykalnej lewicy, która chce w to wchodzić, że, że w tym momencie jakby Kołodziejczak jest otwarty, zaprosił wszystkich, yy, ale...
Mama to gunica.
Ale czy ta partia pójdzie w kierunku lewicowym?
Mama to gunica. Mama to gunica.
No, moim zdaniem Kołodziejczak ma, ma, jest realistą politycznym.
Ba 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 ba.
Jeśli, jeśli tego jeszcze nie wie, to wkrótce się dowie, że, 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 że ta polska lewica no, jest tak słaba, tak bierna, tak skłócona między sobą, że...
I tu, i tu, i tu, i tu, i tu, i tu, i tu,
Że, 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 że nie opłaca się z nimi wchodzić w żadne sojusze i pewnie niestety wybierze jakichś tam narodowców czy, czy, czy PiS.
tu, tu baba, tu baba,
No ale, ale tu uważam, że, że ci ludzie, którzy jakoś tam lokalnie mają kontakt z tymi strukturami Agrounii, jak ta Agrounia organizuje protesty,
sa, dugunici, dugunici.
obserwować, jak się da, to może nawet wspierać, jeśli są słuszne postulaty, poznawać tych ludzi, a kto wie, może te środowisko e, jakoś tam będzie iść w słusznym kierunku, ale no iście w słusznym kierunku to jest także kierunek, to jest także kierunek, e, kierunek polityczno-ideologiczny. No to nie może być tak, że, że głosi się lewicowe hasła, a równocześnie e, akceptuje się e, no, taką samowolkę na polskiej ziemi, gdzie ci właściciele ziemscy należący do Agrounii, no i warunki pracy, które, o które oni oferują dla jakichś tam bezrobotnych ludzi na wsi, czy dla migrantów, no są tak bardzo, są tak bardzo, to jest hańba, to jest hańba po prostu dla, dla, dla naszego kraju, że, że są takie warunki w Polsce niewolnicze na niektórych właśnie plantacjach. I, i, i liczę na to, że, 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 że Kołodziejczak nie będzie tutaj chował głowy w piasek, tylko no, rzucam tutaj konkretny temat. No, chcesz walczyć o prawa pracownicze, to zacznij walczyć o prawa pracownicze na polskiej wsi. Zacznij przede wszystkim uporządkuj sytuację u polskich kułaków, którzy, którzy w sposób no, haniebny traktują swoich parobków.